Witajcie kochani, z tej strony Kala Dziwińska Pieśń Pełni i zapraszam Was do krótkiego spotkania z energią pełni, która będzie miała miejsce jutro 15 listopada o godzinie 22:28 będzie dopełnienie. Używam zodiaku gwiezdnego. Jest to inny zodiak niż ten, który jest najczęściej używany tutaj w Polsce i w ogóle w zachodniej Europie czy w Stanach Zjednoczonych. Jest to tak zwany zodiak syderyczny. Jeśli nie wiesz, czym jest zodiak gwiezdny, to możesz przeczytać artykuł, który jest zamieszczony w opisie tego filmu. Teraz udostępnię ekran i na podstawie udostępnionego ekranu będę przedstawiać to, co się będzie działo. Także tak wygląda horoskop pełni. Horoskop zgodnie z zodiakiem gwiezdnym i tutaj jeśli chodzi o zodiak gwiezdny, to wszystkie znaki zodiaku są najbardziej zbliżone do gwiazdozbiorów. Zodiak gwiezdny uznaje i oblicza również ruch precesji Ziemi, który nie jest obliczany, jeśli chodzi o zodiak tropikalny. Zodiak tropikalny jest po prostu stałym zodiakiem, który wyznacza pory roku na północnej półkuli naszej Ziemi. No ale wiemy, Ziemia <laughs> nie ma tylko północnej półkuli, więc trochę jest to nie w porządku wobec tych, którzy żyją na południowej. Ja tutaj mam taką perspektywę bardziej kosmiczną i używam astrologii jako zegaru do przemieszczania się po tych gęstościach ziemskich. I wszystko tak naprawdę na naszej planecie pochodzi z gwiazd. Każdy pierwiastek na naszej planecie pochodzi z różnych gwiazdozbiorów. Dlatego jest to jeden z naukowych dowodów, dlaczego astrologia działa. Zgodnie z zodiakiem gwiezdnym mamy pełnię, można powiedzieć, taką pomiędzy znakami, ponieważ dosłownie na granicy byka i barana, dosłownie na granicy tych gwiazdozbiorów mamy księżyc, który znajduje się w opozycji do Słońca, który też jest właśnie tak naprawdę na końcówce tutaj znaku wagi, gwiazdozbioru wagi. No a tutaj jeszcze dodatkowo mamy takie kółko z nakszatrami, są to po prostu stacje księżyca, które jeszcze głębiej opisują znaczenie danych archetypów. One są stosowane w astrologii wedyjskiej. Więc astrologia gwiezdna, którą ja się zajmuję i do której Was serdecznie zapraszam, jest połączeniem astrologii zachodniej z astrologią wedyjską. Gdzieś pomiędzy czuję, że ja siebie odnalazłam, bo nie mogłam się odnaleźć ani w jednym, ani w drugim nurcie na 100%, także jestem pomiędzy gdzieś tutaj, tkając to, co dusza mi zaśpiewa. A więc pełnia, analizując pełnię, no to spójrzmy sobie na księżyc, to co tutaj się dzieje, no to księżyc jest w koniunkcji z Uranem, z planetą rewolucji, planetą, która przynosi niespodziewane, niesłychane zdarzenia. Sam księżyc odpowiada za nasze poczucie bezpieczeństwa, ale też za naszą podświadomość. Tak? To jest wszystko to, co jest nieświadome, to reprezentuje księżyc. Wszystko to, co świadome, reprezentuje słońce. No i każda pełnia jest właśnie spotkaniem słońca i księżyca, czyli tego, co świadome z tym, co nieświadome. Każda pełnia jest okazją do przyjrzenia się naszym po prostu programom energetycznym, które tkwią gdzieś w podświadomości. Ponieważ na co dzień, no wtedy, kiedy sobie rozmawiam z kimś, jestem bardzo świadoma, no to jestem w świadomości, ale raczej większość wyborów dokonuje po prostu się z podświadomości. Dlatego ważna jest praca i z przekonaniami, i właśnie tutaj ważne jest wykorzystywanie, moim zdaniem, astrologii do przyglądania się temu, co się dzieje. Więc księżyc tak naprawdę jest pomiędzy tymi znakami, więc jeśli miałabym się przyczepić, to tutaj bym dosłownie powiedziała, o, to jest pełnia w baranie, ale ona może być równie dobrze pełnią w byku. Ona jest tak naprawdę, ten księżyc jest pomiędzy, więc gwiazdozbiory też nie są równe. I oczywiście zodiak gwiezdny też nie uznaje 100% równych gwiazdozbiorów, no bo wiemy, że gwiazdozbiór Panny jest na przykład o wiele dłuższy niż gwiazdozbiór Skorpiona przykładowo. Tutaj na potrzeby astrologii zodiak gwiezdny jest najbardziej zbliżony do gwiazdozbiorów, jednak one też, każdy znak zajmuje 30 stopni. No i nakszatra Kritika będzie dla nas tak naprawdę odpowiedzią w momencie, kiedy mamy takie przejście i takie bycie pomiędzy. Nakszatra Kritika obejmuje zarówno archetyp barana, jak i byka. I Kritika jest symbolizowana poprzez nóż. Nóż jest jej symbolem i ona ma za zadanie, jakby ta nakszatra niesie taką energię odcinania, odcinania tego, co nam nie służy. Więc tak naprawdę ta pełnia może przynieść nam energię do tego, abyśmy my pozbyli się tych rzeczy, które nam nie służą. Bardzo mocno może być to powiązane z relacjami, tak? Czyli może być totalne zamknięcie jakiejś relacji, to nie musi być relacja partnerska, typu romantyczna relacja, może to być relacja przyjacielska, może to być jakaś relacja biznesowa tak naprawdę. Mówi się właśnie, że Kritika walczy, może to nie jest dobre słowo, ale że ona dealuje z wrogami, tak? Z naszymi wrogami, z naszymi cieniami. No i wiadomo, mamy trochę inne czasy, akurat tu, gdzie my żyjemy, mamy szczęście, nie musimy walczyć z żadnymi fizycznymi wrogami w formie ludzi, ani z jakimiś zwierzętami, które nas atakują, ale mamy innych wrogów, których cały czas gdzieś możemy doświadczać i to są właśnie nasze podświadome kompulsje, tak? Czyli ta pełnia zaprasza nas też do odcięcia właśnie tych wrogów, którzy są po prostu, język polski, <laughs> trudny język, <laughs> tych energii, tak, czyli na przykład uzależnień albo jakichś destrukcyjnych schematów, tak, czyli wszystko to, co ciebie zabiera od twojej esencji, wszystko to, co nie jest zgodne z twoją prawdą, może zostać zdezaktywowane podczas tej pełni. I bardzo ważne jest to, abyśmy uświadomili sobie do czasu tej pełni, czyli do tej godziny 22:28, wtedy kiedy księżyc jest dopełniony, co warto puścić. I po tej godzinie dokonać po prostu aktu woli, czyli wypowiedzenia swojego aktu woli, gdzie wybieram życie zgodne z tym, tym i tym. I tutaj sobie dostaw, jaką wartość chcesz sobie wstawić. Samo położenie też tutaj Księżyca z Uranem przynosi nam właśnie niespodziewane, wybuchowe zwroty akcji, tak? Czyli sytuacje mogą nagle przybrać inny tor, tak? Czyli coś, co zawsze było dla nas jakąś tam stałą, może nagle się zmienić. Możemy również bardzo wybuchowo podchodzić do pewnych sytuacji. Może gromadzić się w nas też napięcie, być może już to napięcie odczuwacie, tak? Ponieważ być może już to napięcie czujecie od wczoraj. Jest taki właśnie teraz czas, gdzie te napięcia się gdzieś gromadzą. No i tutaj to zdecydowanie jest ta koniunkcja tego Księżyca z Uranem, będzie na to miało wpływ. Także bądźmy otwarci też na to, co się dla nas wydarza i pokazuje, tak? Ponieważ w momencie, kiedy jesteśmy w otwartości, to życie może nam pokazać coś nowego, wtedy, kiedy puszczamy kontrolę. No i tutaj przy takiej pełni z koniunkcją z Uranem jest też zaproszenie właśnie do tego otwarcia się na nowe, otwarcie się na to, że właśnie czegoś się nie wie, otwarcie się na jakieś niespotykane sytuacje, niespotykane propozycje. Mogą nagle po prostu życie może się nagle po prostu zmienić podczas tej pełni, tak? Czyli coś na przykład, w co pokładaliśmy wiarę, może po prostu jednak już totalnie legnąć w gruzach, albo może się okazać, że w sumie to jednak nie jest takie, jak sobie wyobrażaliśmy, tak? Więc tutaj sama pełnia to nam reprezentuje. Jeśli chodzi o inne położenie planet, no to mamy też tutaj zaprzęgniętego pokrótce, delikatnie Neptuna, tak? Neptun jako planeta pokoleniowa, planeta, która symbolizuje wielowymiarową miłość, tą miłość, która nie jest miłością moją do samej siebie, czy miłością do partnera, partnerki. To jest miłość, którą czujemy do całego świata, do całego wszechświata, do całego stworzenia. To jest ta miłość, bezwarunkowa miłość, do której tak naprawdę wszyscy mamy dostęp. To jest ta miłość, połączenie ze źródłem, to jest ta po prostu mistyczna esencja istnienia. I Neptun wspiera tutaj tak naprawdę tą pełnię poprzez aspekt sekstylu do Księżyca i aspekt trygonu do Słońca.
Wnosi to przede wszystkim głębokie zrozumienie tych sytuacji, które się wydarzą. Czyli w momencie, kiedy coś nagle się zmieni w Twoim życiu, coś nagle przyjdzie, jakieś takie niespodziewane wydarzenie, nagły obrót sytuacji albo nagłe olśnienie, tak, ponieważ Uran to też są takie nagłe olśnienia, no to tak naprawdę jest to bardzo mocno związane z ten aspekt tutaj bardzo mocno będzie wspierał te olśnienia, nawet jeśli one będą dla naszego ego trochę niewygodne, tak? Pamiętajmy, że nasze ego nie lubi do końca zmian, ponieważ się przywiązuje do utartych schematów i pewne zmiany nie zawsze odbieramy, nawet jeśli one mają nam dobrze służyć czemuś wyższemu i naszemu rozwojowi duszy, to nie zawsze łatwo ludzie są w stanie to przyjąć, tak? I tutaj właśnie ten aspekt Neptuna, taka łagodna energia, przypomni nam właśnie w tych sytuacjach, <laughs> być może kryzysowych dla co niektórych, dla niektórych wcale to nie musi być takie intensywne, może przypomnieć o łagodności i o tym, że i tak wszystko jest jednym, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, że dusza jest nieskończona, że wszystko dzieje się tak naprawdę dla naszego najwyższego dobra, tak? Ponadto tutaj jeszcze mamy trygon Plutona również do Księżyca, co sprawia, że mamy też trygon tutaj do tej pełni. Pluton też jest planetą transformacji, planetą też pokoleniową, tak? Zarówno Uran, jak Pluton, jak i Neptun, trzy te planety należą do pokoleniowych planet, czyli one wpływają bezpośrednio na pokolenia, czyli na umysł kolektywny. Czyli to, co się dzieje i cała ta nagła zmiana, jeśli ty ją odczujesz, to tak naprawdę ona się wydarza na polu umysłu kolektywnego, tak? Czyli wyjście trochę poza nasze ego i poza nasze myśli i wejście po prostu na ten poziom wspólnego umysłu. No i tutaj Pluton też przynosi łagodność do zmiany, łagodność do transformacji, uświadomienie sobie, że pewne rzeczy, z którymi ty się zmagasz, to są rzeczy, z którymi się zmaga bardzo, bardzo dużo istot, bardzo wiele istot, tak? Nie jesteś jeden, nie jesteś sama w tym. Są pewne tematy, które są przerabiane grupowo, pokoleniowo i właśnie uwolnienie tak zwanych pokoleniowych traum łatwo może nastąpić podczas tej pełni, zwłaszcza kiedy doświadczymy tego dnia w grupie. Może się coś pokazać, może się coś wyjawić.
okazać się, że o Boże, akurat wszyscy tutaj jesteśmy i mamy wszyscy ten sam temat, tak? Ja zawsze akurat w pełni księżyca robię takie ceremonie dla kobiet i <laughs> często tak jest, że okazuje się, że w sumie to nie jedna z nas ma to, tylko wszystkie jesteśmy jednym i każda z nas gdzieś dealuje z tymi różnymi aspektami. No, pełnia może być dość ciekawa, także przede wszystkim życzę Wam na ten czas otwartości, otwartości, aby przyjąć zmianę. Otwartości na to, że kiedy coś się burzy, <laughs> to tak naprawdę robi się miejsce na nowe, na świeże doświadczenia. Oczywiście chcę jeszcze na koniec dodać, że pełnia różnie będzie wpływać na różne osoby, ponieważ każdy z nas ma swój indywidualny horoskop, indywidualny kosmogram. Ja oczywiście zachęcam do poznania tego gwiezdnego kosmogramu, dlatego że ten gwiezdny kosmogram no po prostu łączy nas z energią z gwiazd. Zodiak tropikalny po prostu używa zbiorów kontenerów energii, które kiedyś były połączone z gwiazdami, ale teraz po prostu już gdzieś tam ten zasób z gwiazd się wyczerpuje. Także polecam Wam wiedzieć po prostu, gdzie, w jakich domach horoskopu dla Was konkretnie rozgrywa się ta pełnia, jakie planety będzie dotykać, bo to też po prostu zmienia postać rzeczy i można coś więcej się dowiedzieć indywidualnie, co przynosi ta pełnia. Także myślę, że tyle w takiej krótkim zanurzeniu. I niechaj ta energia krytyki pozwoli Wam <laughs> odciąć to, co potrzebujecie odciąć. I niechaj odwaga i taka pewność siebie, takie połączenie ze sobą, z takim swoim true self, które wynika z połączenia z duszą, niechaj zagości w Waszych sercach. Także dziękuję Wam bardzo i życzę pięknej pełni. Do zobaczenia.